Dobra, pozwolę ci zacząć.
Dobra, to ja dam diament, diament, węgiel
No, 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 no.
i tutaj emerald.
Fajnie, fajnie, masz jeden dobrze.
O kurczę.
A ja polecę klasyczkiem. Diament, złoto, emerald, węgiel.
Masz jeden dobrze.
Uuu, to bardzo dobrze.
Ja pójdę tak i tak. I ile mam teraz dobrze?
No zero.
Ajajaj. Dobra, dawaj.
Dobra, w takim razie ja zamienię złoto, emerald i węgiel. I ile mam dobrze?
Masz jeden dobrze. To ja teraz pójdę tak i tak. Ile mam?
Masz jeden dobrze.
No i git.
Dobra, w takim razie ja daję tutaj węgiel, tutaj emerald i tutaj złoto.
Masz trzy dobrze.
Uuu, dobra, a w tym momencie ja robię tak. Ile mam dobrze?
Że masz dwa dobrze.
Kurde.
Dobra, to ja teraz polecę tak.
No jedno dobrze.
Dobra. Dawaj, teraz ty.
Dobra, skoro tak, to tutaj muszę mieć emerald na bank. Tutaj diament.
Wygrałeś.
Tak? No i super. A jeśli ty chcesz wziąć udział w takich nagrywkach jak te, zapraszam na mojego Discorda w opisie.